Stratford.
Cześć, witajcie moi kochani.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Jest 16 czerwca 2025 roku.
1057. Stratford.
Jestem okolice Cambridge, znaczy okolice do Cambridge. Mam jeszcze kawałek drogi, jak nie patrząc. Jadę tam, żeby się włączyć na autostradę, żeby przejechać sobie mostem Dartford i jechać sobie w stronę IBF, żeby zakończyć odprawę celną.
Skręć w prawo na rondzie. Trzeci zjazd. A1017.
Dlaczego jadę na IBF? Dlatego, że się załadowałem już ogólnie. Załadowałem 8 palet. Tylko różnica jest taka, że to nie są europalety, tylko to są palety brytyjskie.
Po 500 metrach przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
I są one troszkę większe.
A1017.
120 chyba na 100, jak się nie mylę. Tylko tutaj były peryferia jeszcze na firmie takie, że załadowali. To są ogólnie bele z kablami. I załadowali to w taki śmieszny sposób, że nagle z tej palety, która miała mieć 120 na 100, zgodnie z tym, co mamy wypisane na dokumencie zleceniowym, się zrobiły palety 177 na 220.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd. A1017.
Czyli realnie patrząc na szerokość by weszły, ponieważ mam 2,40 szerokość, ale po długości by nie weszły w ogóle. Załadowali 4 palety najpierw, zobaczyli, że coś no nie halo, tak, z tym i zaczęli myśleć, co tutaj zrobić, że to na stały klient, to mój spedytor Grzesiek już zrobił interwencję.
Po 400 metrach przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd. A1017.
Po prostu ich troszkę zrypał, bo zawsze jest taki sam problem z nimi, że te palety się nie zgadzają. I po prostu musieli sobie ciąć, musieli pojechać do sklepu, musieli kupić sobie piłę ręczną, o taką do cięcia drewna i po prostu taką piłą sobie cięli te palety i ładowali znowu te szpulki w sposób taki adekwatny, jak miały być załadowane, żeby się wymiar zgadzał.
Przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd. A1017.
I faktycznie się wymiar zgadza, 8 palet na całą pakę, praktycznie zero miejsca. Skrzynkę ADR mam włożoną po prostu na ten towar. Na górę wkłady gazowe to samo, drabina i wszystkie rzeczy, jakie miałem na pace, to są wrzucone po prostu na górę na ten towar.
Po 400 metrach przejedź przez rondo.
I po prostu jak potem będą to rozładowywać, będę musiał im też mówić, żeby troszkę uważali, ponieważ mam tam swoje rzeczy na górze.
Drugi zjazd. A1017.
Ogólnie chwilowo nie wiem, którędy będziemy jechać na Włochy. Jedziemy okolice Mediolanu, to co zobaczyłem.
Przejedź przez rondo.
Drugi zjazd A1017.
Dostawa jest zgodnie z terminem na czwartek. Tylko ja jeszcze jestem ciekawy, jeżeli się okaże, że odprawa celna będzie niezdalna w Holandii, tylko będzie trzeba na kontrol brytyjskiej, nie brytyjskiej, tylko holenderskiej służby celnej podjechać, to wtedy nam by się opłacało jechać przez Brennero. A jeżeli chodzi o wagę, mam 1150 kg około na sobie i po prostu z tą wagą by się bardziej opłacało po prostu wieczorem po godzinie 17, 18 nawet startować, żeby omijać po prostu wszystkie wagi w Austrii i żeby nie mieć przepału we Włoszech, ponieważ kilka, nie wiem czy nagrywałem wtedy o tego dnia, co miałem kontrolę po prostu służby policyjnej włoskiej i uratowaliśmy się na tyle, że nie dostaliśmy dalszego zakazu jazdy, tylko po prostu prawie ze 110 euro dostaliśmy około 60 lub 70 euro, a nie pamiętam, prawie 40 euro mniej, tylko dlatego, że gadałem z nimi po włosku.
Po 400 metrach przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd A1307.
No powiedzieli, że nie są w stanie mi dać mniej, ponieważ mnie zważyli i po prostu jest za dużo świadków na to. Ja powiedziałem, rozumiem, nasza wina i przyjmujemy karę, tak?
Przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd A1307.
Zawiniliśmy, no to płacimy, tak? I nie dostaliśmy zakazu jazdy i z tym samym przeładunku, tylko po prostu ruszyliśmy dalej, tylko powiedzieli, że w razie W to mamy pokazywać im ten mandat, to potwierdzenie zapłaty mandatu, tak? Żeby dwa razy nie karali nas we Włoszech za to samo.
Jedź A1307 przez 7,5 km.
A tak nie chcę wam zanudzać, ponieważ dzisiejszy odcinek, jeżeli wszystko pójdzie ok, to go zakończymy albo we Francji, albo w Holandii. Czy jutro będę nagrywał, jeszcze nie wiem, ale to się wszystko okaże. Jeszcze raz chciałem was zaprosić do tego, żebyście subskrybowali, komentowali i lajkowali pod odcinkami, ponieważ dzięki temu pomagacie osiągnąć, żeby ten kanał się rozrósł. Przez to, że te dawne odcinki zostały skasowane, algorytm YouTube'a także troszkę zmniejszył jakby udostępnianie tych odcinków nowym widzom. Właśnie dlatego tak ważne jest, jeżeli chcecie, żebyście udostępniali po różnych portalach na Facebooku lub innych stronach, lub nawet żebyście dawali tak zwaną tą subskrypcję I jakiś komentarz i like. Jeżeli będziecie lajkować, komentować, subskrybować, dajecie szansę algorytmowi YouTube, żeby docierał do coraz to nowszych widzów, a przez to, żeby kanał docierał do nowych widzów, rozrastał się, a ja Wam za to bardzo, bardzo naprawdę dziękuję. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie daje bardzo, bardzo dużą satysfakcję, dlatego Wam dziękuję i do zobaczenia na kolejnym raporcie sytuacyjnym.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Właśnie witam Was na raporcie sytuacyjnym. Nie zajechałem daleko, bo około 20-30 km od miejsca załadunku. Zobaczyłem, że jest serwis i na serwisie były pralki. Więc za 7-8 funtów będę miał wyprane pranie. A po prostu w mojej szafie, gdzie garderobę mam w busie, po prostu już za dużo tego miejsca nie było. Znaczy, miejsca było dużo, tylko tych ciuchów już pomału zaczęło brakować, więc miałem robić to pranie we Francji, ale przez to, że nie wiem, którędy będę jechał potem, dlatego wolę sobie zrobić to pranie tutaj, w dodatku, że mam czas. Jeszcze numeru LRN nie mam podanego, więc zanim numer LRN się pojawi, to zdążę zrobić sobie pranie i w ten sposób właśnie mogę zostać sobie dłużej w trasie. To nie jest żaden problem przecież. Więc do usłyszenia, myślę, potem, bo jeszcze się przejdę na serwis, do toalety. Potem włączę jeszcze suszenie na 30-40 minut, więc fajnie to wszystko wyjdzie.
Da da da, da da, down, down. Da, show me easy, show me party. I'll be what you want.
Nie wiem, czy to widzieliście, ale postaram się zaraz ściągnąć sobie nagranie z rejestratora, pokazać, w jakim stanie, kurde, ciężarówka z Bułgarii jeździ we Wielkiej Brytanii. Wyprzedzała mnie z górki, rozumiem, bo ja starałem się teraz robić normę spalania sobie, więc jadę tak 85 na godzinę, bo mi się nie śpieszy w dniu dzisiejszym. Ale kurde, jak zobaczyłem, jaka chmura dymu i to nie był DPF, bo to nie ciężarówka nowa, tylko ciężarówka z 2000 tam któregoś, 10, 12, 13 może. Nie wiem, czy w tych latach był DPF, ale to mi nie wyglądało na wypalanie DPF-a. Widziałem w ciężarówce, w busie wypalanie DPF-a, ale to nie idzie taki dym biały, wpadający już na jasno-niebieski kolor i zamiast zatrzymać się na poboczu, to Bułgar, kurde, jechał. Rozumiecie? Normalny człowiek staje, gdy to widzi jasno-niebieski dym z rury wydechowej, stajesz na poboczu. A Bułgar jechał ciężarówką. Gonił, nie wiem, ze stówkę nawet. I dopiero tam zjechał. Masakra. Niektórzy kierowcy to są, znaczy kierowcy, a kierowcy jedno, ale drugie pracodawcy, którzy można powiedzieć są ciętremsami. Na przykład po drugiej stronie z Chorwacji ciężarówka jechała Volvo z 2010 roku. Kurde. I to na międzynarodówce jeszcze jeździ. Masakra.
No i dzisiaj pasowałoby to wszystko ogarnąć. 7:20, ja panika mówię o 20 minut, więc lecimy. Odprawiłem, spedycja o 3 siódmej, ale celnicy są od 8, więc chwileczkę sobie.
Jeszcze trochę trasy mi zostało, ale że jest godzina 16, sobie pozwoliłem odebrać przerwę na zjedzenie. A nie chce mi się, znaczy nie chce mi się tracić na tyle czasu, żeby podgrzewać sobie jedzenie, które ugotowałem sobie ostatnio. Z prostego wyjścia, ponieważ mam ciuchy, które wczoraj prałem są one poskładane w kostkę, tylko należy je pochować na górę. Zrobię to sobie dzisiaj, jak będę stawał spać. Byłem w Super U we Francji. Właśnie wróciłem. Na testy kupiłem, w którymś odcinku się pojawi gotowe ryże, a gotowy ryż w jakimś tam smaku od Bina. I właśnie o taki test sobie zrobimy i będziemy widzieć, jak to smakuje. Jeżeli coś będzie fajnego, bo to będę Wam polecał. Takie odcinki się także będą pojawiać, więc do usłyszenia na kolejnym raporcie sytuacyjnym po prostu. Ja się biorę za jedzenie. Jestem aktualnie we Francji, jeszcze w sklepie w Carrefourze. Za kilka tygodni, miesięcy, w najbliższym czasie, można powiedzieć, pojawi się coś wspaniałego, jak i na moim kanale, jak i na kanale jednej z firm.
Będzie to taka malutka niespodzianka dla Was, dla moich widzów, jak i dla przyszłych widzów. Jestem bardzo ucieszony z tego powodu i czekam po prostu na ustalenie dokładnego terminu i będziemy realizować ten materiał, który mamy zrealizować. Więc czekajcie i zobaczycie już wkrótce na kanale, w sieci, jak i na Facebooku po prostu szeroko dostępną formę.